Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Za nami mnóstwo wydarzeń, które poruszyły bardzo, bardzo serce Nikodema. Jego serce coraz mocniej skłania się ku Jezusowi. To spotkanie, które przecież jeszcze mamy bardzo mocno w pamięci, które odbyło się nocą, odwróciło całkowicie, wywróciło całkowicie myślenie Nikodema. Teraz Nikodem idzie w grupie uczniów wraz z Jezusem. Jest świadkiem tego, co dzieje się pod Cezareą Filipową. To jest moment, który wstrząsa bardzo mocno sercem Nikodema. Bardzo mocno. Nikodem jest świadkiem tego, że Piotr wyznaje w Jezusie mesjasza. Co więcej, jest świadkiem tego, że Jezus odpowiada bardzo mocno, że to nie był pomysł Piotra, że to nie Piotr wymyślił, że Jezus jest mesjaszem, ale że objawił mu to sam Bóg nikodem zaczyna bardzo poważnie już myśleć o tym, że Jezus naprawdę jest mesjaszem. Jak widział te wydarzenia Jezus? Jezus był w otoczeniu swoich najbliższych uczniów, apostołów. I to co wydarzyło się pod Cezareą Filipową jest bardzo istotne, ponieważ pierwszy raz, tak w zasadzie bardzo mocno z ust samych apostołów wybrzmiało właśnie to publicznie wybrzmiało, że Jezus jest Mesjaszem. Piotr wyznaje Jezusa Panem i Zbawicielem swojego życia. A Jezus odpowiada mu bardzo mocno, że to sam Bóg w Jego sercu objawił mu tę prawdę, że On jest Mesjaszem. Ale z ust Jezusa padają jeszcze jedne bardzo ważne słowa. Ty jesteś Piotr, skała. Na tej skale zbuduje mój Kościół a bramy piekielnego nie przemogą. Nikodem staje się świadkiem czegoś zupełnie nowego, powołania wspólnoty Kościoła, powołania pierwszego papieża, nikodem staje się świadkiem założenia Kościoła. Bardzo ważne jest, byśmy w naszym życiu nieustannie wyznawali właśnie tę prawdę, że Jezus jest Panem i Zbawicielem. Potrzeba byśmy za każdym razem, kiedy w naszej codzienności. Udajemy się w drogę z Jezusem. Wyznawali pod naszą Cezarę Filipową właśnie naszego zbawiciela w Jezusie. Pamiętam bardzo dobrze kilka miesięcy temu to, co wydarzyło się w momencie wyznania Jezusa Panem i zbawicielem w czasie ewangelizacji na barce, kiedy, kiedy młody chłopak z wadą kręgosłupa i ogromnym bólem, jak później dawał świadectwo, jakie mu towarzyszył w ten dzień udał się na, na barkę, na ewangelizację na barce, którą, y, która jest organizowana przez PL wraz z żeglugą krakowską. I po wygłoszonym kerygmacie, kiedy następuje nabożeństwo wyznania Jezusa Panem i Zbawicielem, ten młody chłopak, który, którego bardzo, bardzo bolały plecy, podszedł do krzyża San Damiano, zapalił świecę i próbował uklęknąć. Nie mógł tego zrobić z powodu wielkiego bólu pleców. I kiedy zapalił świecę, Wypowiedział te słowa, że wyznaję Ciebie Jezu. Jedynym Panem i zbawicielem mojego życia cały ból pleców ustąpił. Ten chłopak ze łzami w oczach mógł uklęknąć, ucałować krzyż, a później złożyć przed nami, wszystkimi, którzy byliśmy świadkami tego cudu, właśnie to świadectwo, że cały ból pleców natychmiast w momencie wyznania, że Jezus jest Panem i zbawicielem, ustąpił. Jeśli wybierzemy się w naszą drogę z Jezusem. I pod naszą Cezarą Filipą wyznamy, że on jest naszym Panem i Zbawicielem, to doświadczymy tego samego, co ten chłopak na barce, co Piotr i będziemy świadkami takimi jak Nikodem.